Wsparcie organizmu naturalnymi suplementami diety jest niezwykle ważne przy codziennej pielęgnacji naszego ciała. Kapsułki z kompleksami witaminowymi dostarczają nam brakujących elementów i zapewniają lepszą produktywność. Dziś przedstawię kolejne dwa suplementy niezbędne do korzystania z pełnych pokładów energii. Kompleks aż jedenastu witamin z grupy B oraz zestaw obowiązkowy u każdej osoby K dwa plus D trzy. To suplementy, którym dziś przyjrzę się bliżej. Porcja witaminy B w tej kapsułce zadba o prawidłowe działanie układu nerwowego. Większość witamin z grupy B łagodzi stany napięcia nerwowego, polepsza nastrój i zwiększa sprawność intelektualną. Witaminy z grupy B dostarczają energię całemu organizmowi. Odpowiedni poziom tych witamin pozytywnie wpływa na sprawność umysłu i nastrój. Pomaga w syntezie i rozkładzie węglowodanów, kwasów tłuszczowych i aminokwasów. Wspiera tworzenie czerwonych krwinek, zmniejsza szkodliwe działanie związków chemicznych i leków. Poprawia dotlenienie i odżywienie skóry oraz stan włosów. Brak witaminy z grupy B może objawiać się brakiem koncentracji, amnezją, zmęczeniem, a nawet depresją. Każdy ze składników występuje w dużej dawce na poziomie dwustu do trzystu procent jednostek dziennego zapotrzebowania zdrowego człowieka, dzięki czemu uzupełni niedobory w organizmie i nie zagraża przedawkowaniu. Witamina K dwa i D trzy to kompleks pochodzący z naturalnych surowców, a dodatkowo zawiera olej z wątroby z dorsza i olej słonecznikowy. Niezwykle odżywcze, dzięki którym witaminy jeszcze lepiej są przyswajane. Poziom witaminy D w naszym organizmie wzrasta, gdy poddajemy się kąpielom słonecznym. Jednak w warunkach atmosferycznych, w jakich żyjemy, mamy ograniczone możliwości. Dlatego powinniśmy ją dostarczać w formie kapsułki, która mieści aż dwa tysiące jednostek. Witamina D wspomaga działanie układu odpornościowego i pomaga w prawidłowym wchłanianiu wapnia i fosforu. Wspomaga utrzymanie zdrowych kości, mięśni i zębów oraz prawidłowego poziomu wapnia we krwi. Dodatkowo regeneruje neurony oraz mikrouszkodzenia mięśniowe.
Jednak, aby wapń trafił do kości, niezbędna jest witamina K. W przeciwnym wypadku zacznie gromadzić się w naczyniach krwionośnych i nie przyniesie oczekiwanych efektów. Witamina K bierze również udział w procesie krzepnięcia krwi oraz jest niezbędna do utrzymania prawidłowej gęstości kości. O korzyściach suplementacji mówiłam też sporo w poprzednim odcinku Souvre Review, który wciąż możecie zobaczyć tutaj. Efekty wdrożenia suplementacji możecie zauważyć bardzo szybko. Jednak każda kuracja, aby była efektywna, musi być systematyczna i trwać minimum trzy miesiące.